Oto lekcja, jak można odpowiadać na pytanie, nie udzielając odpowiedzi.
Czy wiemy już, co uderzyło w ten dom we Wyrykach, który jest podawany jako przykład uderzenia drona?
Tutaj to wynika z całej zaistniałej sytuacji.
Co? Tego. Miał, kurde.
Z sytuacji związanej z prowokacją rosyjską. To niewątpliwie to jest efektem prowokacji rosyjskiej. W żaden inny sposób i wszystkich tych zdarzeń, które miały wtedy miejsce. To jest efekt prowokacji rosyjskiej.
A co wy tu robicie?
Co? Tego. Miał, kurde. Co?
Ja rozumiem, że to jest efekt prowokacji, tylko wiadomo, co uderzyło, bo
Tak. To tutaj są służby, które to wyjaśniają. Ja wiem, jaki był cel tego napadu, jaki był cel tej prowokacji,
Dziennikarz swoje, Kosiniak swoje.
jaki był cel naruszenia przestrzeni powietrznej. Cele są obliczone w dużej mierze
Dziennikarz pyta, co uderzyło w dom, a Kosiniak swoje, prowokacja.
na skłócenie polskiego społeczeństwa, na zniechęcenie do pomocy Ukrainie, dla zbadanie zdolności NATO. To są główne cele tej prowokacji i te zdarzenia, które miały miejsce, są efektem prowokacji rosyjskiej, niczyjej innej.
Co? Tego. Miał, kurde. Co?
ja rozumiem, chodzi o informacje. Wiemy, że dużo jest dezinformacji.
Tak, tak.
Ludzie pytają, jak to jest możliwe, że niektóre drony, które spadają, to są lekkie konstrukcje, spadają gdzieś w środku pola, one oczywiście tam nie robią żadnych szkód, żadnych zniszczeń i dron, który wpada w dom, praktycznie niszczy cały dach, dziurawi strop żelbetowy.
No to służby będą to wyjaśniać. To jest odpowiednia komisja, jest zawsze powołana w takiej sytuacji.
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest. Tak jest.
Jak wynika z wyjaśnień ministra, dom zniszczyła rosyjska prowokacja.